Witam was bardzo serdecznie, ja nie jestem Silverek, a to nie jest kolejny odcinek King's Bounty, Wojownicza Księżniczka i jedna zmiana trumna na naszym koncie i 13 tysięcy sztuk złota. Piękny początek odcinka. Masz coś, nie masz nic, a to jest ten gościu, którego kuzynem, bratem, matką, siostrą, mniejsza o to jest sam wielki Korwin, no cóż. O, masz coś na sprzedaż? No, jak widzę, tak niekoniecznie. Tylko tą rękawiczkę. Całkiem fajna, bo dwa atakuje obrony i te 10% doświadczenia też brzmi nieźle, ale no mam już inną. No niestety. A nie mam innego miejsca na rękawiczki. No cóż. A więc nie kupimy jej. Tu jeszcze mamy czarną wieżę, pamiętam, że ją już odwiedzałem. I tu mamy jakiegoś pana Nitopyrka, którego możemy rozwalić, ale może zawczasu sobie użyjemy... O, w ogóle miecz Tytana, tak, plus 10, fajnie, to jest to, co ostatnio zdobyliśmy. Użyjemy sobie starożytnej wiedzy, bo ona nam zwiększa doświadczenie w bitwie. Użyła się ta starożytna wiedza, czy nie? Nie wiem. Dobra, mniejsza. Nie wiem, czy się użyła, czy nie. Przeklęty duch. O. Dawno go nie żeśmy nie widzieli. Naprawdę dawno, tak z milion odcinków. No tak, ale tak serio, to z 3/4 serii. Chyba że w ostatnim odcinku było, ale chyba nie, bo taki troszeczkę mniej zielony. Może to światło tak po nim daje? Diabeł wie, w sumie ono tak właśnie... Po tej jest biały, a po tej taki zielony. Nie wiem. Nawet nie wiedziałem, że w tej grze jest jakiekolwiek oświetlenie. Takie poza takim standardowym. Dobra. Jakieś takie właśnie efekty oświetlające. Piękny, prosty strzał. 174. To jest potęga naszego dystansowca, naszego maga, mistrza krwi i tak dalej. Naszej wszechpotężnej, boskiej jaszczurki zagłady plus 10. Po prostu boska jaszczurka. Boska obciągarka samossąca, czyli pod tytułem boss. O, to raczej nie zadziała, prawda? Jak myślałem. Zbędna zdolność, bo jak działa wtedy, kiedy jej nie potrzeba. A weź do tego ducha podejść, tak troszeczkę zmasakruj łapkami. A tak łapkami, chociaż tutaj to było prędzej pyszczkiem. Cios pyszczkiem. Silverek Pyszczek Polska. A ty krytykiem? No oczywiście, że krytykiem. Po tobie się praktycznie nic innego nie spodziewałem. Będzie druga turka? Będzie druga turka. Właśnie na to liczyłem, żeby tutaj zmasakrować tych panów bardzo mocno przed prawdziwym starciem. Tutaj oczywiście, jak standard, że tak powiem, nam mówi, kamienna skóra, żeby jak najbardziej zwiększyć nasze możliwości obronne i zmasakrować tą tutejszą dwójeczkę. I może jeszcze jeden atak wejdzie? No niestety aż tak dobrze nie ma. Nasza odporność na magię jest chyba większa niż na fizyczne, o tak, 75% u tego pana, więc możesz tutaj naszych magicznych szermierzy wjechać, bo za wiele ci nie zrobią. Ty po plecach. Potęga T-Rexika plecownika. A to wampir, no wiesz, gdyby on miał kontrę, to byłby najgorszy, jaki zrobiłeś w życiu i chyba jedyny. <laughs> Może niekoniecznie jedyny, ale jeden z nielicznych. Dobra. Panowie.
Chcesz na solo z nim pójść, T-Rex? Dam ci tutaj taką fajną zbroję, zobacz o. Dam ci zbroję i możesz iść na solo, co o tym sądzisz? To manę się fajnie odzyskuje z tej umiejętności, cały czas praktycznie mam full manę, no. Bo każdy zabity wróg daje mi manę. Muahaha. Skoro tylko cały oddział, a nie jednostka, ale jednak. Dobra, podejdź tutaj, poczekaj. Ty podejdź tutaj, wskrzenia użyj, bo no ładnie pieprznie. 7,5 tysiąca. Ciachu, ciachu. Ej no, nie mówcie mi, że on przeżyje jeszcze. Ja mu dam przeżywać, kurczaczki. Zaraz go kuleczka zmasakruje dwa razy, to będzie inaczej śpiewał drań mały. Bum. 34? Ty nie atakuj, bo jeszcze zginiesz. 38. Jak mówiłem, ty nie atakuj. Ty w sumie... Jakoś zrobisz coś, żeby zminimalizować sobie opcjonalne szkody? Co? Działanie masowe? Chcecie mi wmówić, że ja mam teraz masowe osłabienie wroga? <laughs> No, to zaczyna brzmieć jak biznes! Ej no. Jeszcze mi zabijesz tą gorguanę, a po prostu cię wypatroszę. Też w sumie będziesz już podwójnie martwy, więc raczej tak nie czujesz bólu. Mniejsza. 5900 doświadczenia i użyła się nasza wiedza. Ciekaw czy jestem, czy jak jeszcze raz jej użyję, to czy po prostu zyskam ją na dłużej. Zobaczmy, mam 4, użyję jej jeszcze raz. I będę miał na 5. Aha, czyli to tak nie działa. No dobra, czy trzeba sobie zużyć te 4, <clears throat> żeby potem użyć kolejnych. 7 wampirów, tak? Jestem nimi tak bardzo zainteresowany, że aż zrobię coś takiego. Proszę bardzo. Wypadł wampiraki. Tu jeszcze jakieś skarby. 10 szkieletów łuczników. Ojeju, jeju. Myślałby kto, że akurat 10 mi się przyda, jakby daj mi 10 tysięcy. No to bym może nawet się zastanowił, jakoś tam potem jakiejś armii wkomponować czy coś, ale tak to nie, nie, nie. Kościane smoki. No całkiem sporo, jak tutaj mam do zrekrutowania. Z tego co patrzyłem po wyspach, to spokojnie ze 100 kościanych smoków, z 700 nekromantów, 300 demonologów, około 15 tysięcy szkieletów takich i takich. Nie jest źle. O, tu było ożywienie! O, czo, tylko jakoś musiałbym nie miejsce zdobyć. O, posprzedaję te zwoje, akurat będę miał. Doskonale. Wrak statku. Odwiedzałem w ogóle ten wrak statku? Chyba odwiedzałem, ale przynajmniej wiem, że tu było to ożywienie. Ostatnio go tutaj znaleźć nie mogłem. Niespokojny zombie, niezwyciężeni. Z której strony niezwyciężeni? What?
Niech uduszą się zrzędujące w moim garderobale, coś to istota ludzka. Co za wiatr sprowadził się na przeklętą wyspę? Dziwne pytanie, jesteś piratem? Znaczy, że byłeś nim za życia? Ha, starego wilka morskiego daje się wyczuć na mile, no po tej kotwicy tutaj i w ogóle mniejsza. Co? O tak, morska bryza długo pokrywała starego Williego solą. Jestem zasolony niczym śledź, taka prawda. Dawniej na imię było mi Willy Oszust, ale potem jak zostałem zabity, a raczej zmuszony do bliskiego spotkania z serkinami, że się tak wyrażę, wołają mnie po prostu: hej, ty na wpół przyrzuty kaleko, przyciągnij tu swoje potrzaskane gnaty. Tak przynajmniej zwraca się do mnie mistrz. Przypuszczam, że masz coś, czego potrzebujesz, to ty zabrałeś głowę posągu z wioski. To prawda, ale moja praca, cóż... Razem z resztą chłopaków pracujemy, żeby zebrać swoje kości z tej przeklętej wyspy. Zamierzamy odpłynąć, tylko dokąd? Praktycznie niczego nie pamiętamy z naszego przeszłego życia, ani mórz z ich prądami, ani przypływami, ani podstaw żeglarskiego rzemiosła. Wszystko przepadło, ale raz podsłuchałem, jak jeden stary zombie rozmawiał sobie z posągiem. Im dłużej słuchałem, tym bardziej byłem przekonany, że mroczny wojownik będzie mógł wskazać nam drogę. Zagraliśmy się więc do wioski, ukrywaliśmy posągowi głowę, przecież i tak nie jest mu potrzebna, zgadza się? Nie zgadza, musicie zwrócić głowę właścicielowi. Nie, nie dostaniesz głowy, nawet jakbyś przybiła mi gardło świętym krzyżem. Dość już czepialiśmy z ręki mistrza. Gdyś poszła kiedyś na plecach uderzenie jego błyskawicy albo cios kija, to od razu byś zrozumiała. Nie, nic z tego. Możesz spalić moje ciało święconą wodą, ale głowy i tak nie dostaniesz. Po moim trupie. Że się tak wyrażę. Pora zmienić żywego trupa w trupa prawdziwego. Gotuj się, ty uparty zielony sucharze, czy coś takiego. O, ten zombie służył niegdyś jako bosman, aż pewnego dnia wzniecił bunt na statku. Teraz jest skazany na wieczną tułaczkę w poszukiwaniu nowego kapitana. Atak 12, obrona 20, intelekt 6. Czyli jakiś mocny zakręt raczej się nie musimy tutaj spodziewać po nim. A więc zaczniemy z dwoma kuleczkami, bo czemu nie? Kuleczki jak zwykle piękne obrażenia. W ogóle jego armia jest kurewsko słaba, bym rzekł nawet. A pierdziele, strasznie słaba jest ta jego armia. Co najwyżej te szkielety mogą być problemem, bo jak zwykle pewnie mi jakieś T-Rexy pozabijają, znając moje szczęście. Ale tak poza tym, to co on tu ma mocnego? Chwilę temu walczyliśmy z mocniejszymi armiami. To w ostatnim odcinku i to w tym odcinku same mocniejsze były te armie, bądź co bądź. No nie wiem. Dobra, dwie kuleczki są już gotowe do rozwalania przeciwnika. My tutaj czekamy sobie w tym czasie. Choć nie mogłem jednak pobiec, bo zapomniałem, że ma tyle tych łuczników aż. No to był malutki błąd z mojej strony. To zrób sobie jajeczko, żebyśmy mieli więcej celów. Jajeczko! Ty możesz pierwotnego lęku. No nie możesz, bo na nieumarłych się chyba po prostu nie da tego zrobić. Ty sobie strzelaj w jego szkieleciory, pamięciory. Ty możesz w sumie gdziekolwiek nie staniesz, to i tak oberwiesz, więc drugi oddech. I broń się, żeby sobie obronę zwiększyć.
Coś dużawo on tego ma teraz. Tak się wydawało, że mało, mało tych jednostkowo, ale jednak oddziałów ma dużo, bo aż 6 w tym momencie. Po tym jak sobie to sklonował. A dobra, czym więcej oddziałów, tym lepiej dla moich obszarówek, których mam tylko jedną. Normalnie miałbym dwie. Ale T-Rex nie może swojej używać. Dobra, mniejsza tych łuczników tutaj spróbujemy troszeczkę osłabić. Bo będą mieli jeszcze swoją turkę. Na szczęście wszyscy celują w jajko, to jajko kurczę się przydaje niesamowicie. Biedny hajerancik złożył jajeczko i mu je rozwali. No co za świnie, a kysz świńtuszkie szkielety, ja wam dam. Nie miałem co prawda jeszcze smoka tutaj przebudzał. Dodatkowo ten ryk T-Rexa jest fajny, bo tego dużo szału daje strasznie. No strasznie dużo szału on daje, po prostu koszmarne ilości. Przyspieszenie, czy to było warte zrobienia? Ciężko mi w sumie stwierdzić. O, poczekaj. T-Rex zablokuj przejście. O, ty tutaj znak krwi może skastuj. Jak ten zombie w nas walnie, to się oduczy bić ogólnie nasze jednostki, bo go naprawdę zaboli. No tutaj redukcja od magii cały czas działa swoje. No nie! Czemu <laughs> zawsze zatrucie ląduje na T-Rexie, a ja już zaklęcia nie mogę użyć, czyli nie będzie rozproszenia. No to patrząc na to, że jeszcze oberwiesz z młota, to T-Rexik, sorry. Jak zwykle zginiesz. No teraz to już nie ma mowy, wiesz. O. Czemu trucizna go nie uderzyła? Może dopiero w kolejnej turze. Nie masz czego tu zjeść. Musiałbyś jego zabić, żeby coś zjeść, tak? No to spróbuj, może się uda. O. Jego truchełko... A, to był tylko klon, to truchełko się rozpłynęło. No niedobrze, niedobrze. Tak byśmy mieli bez problemu do wskrzeszenia się. Tutaj oczywiście był pewny krytyk, więc zaatakowałem nawet nie myśląc. Czy to mi się opłaci, czy nie, bo opłacalność była pewna. Tutaj piękne przebicie! Ło! Piękne zadane obrażenia, piękne, piękne. Teraz na T-Rexika rzucić rozproszenie, póki mamy czas. Ambaras i pą, pą. Błyskawice zrobiły swoje. Rozproszenie, gdzie jesteś, moje kochane? Tu jesteś. Pach. Dobra. I dzigę. Ło, double kill! Triple kill! Jednak niestety nie, no bo to było nie do osiągnięcia. Nawet z krytykiem nie dałby rady. Znaczy nie zrobił krytyka, więc nie dał rady. I tyle. T. T. Prawie jakiś raper zabrzmiałem. T. Dobra, morduj. Stało mu 130 szkieletów łuczników. To ma armię. Ho, ho. Normalnie. Hu, hu, hu. Silverek płakał, jak widział tą armię. Mogę na niego jakieś oślepienie rzucić czy coś. Mam jakieś zaklęcia? Pamiętam, że miałem gdzieś. O, zniekształcenie?
Oślepienie. Powinno zadziałać. Nie to diabeł wie, czy zadziała, ale powinno. Więc mam nadzieję, że tak będzie. I modlitwo. No w sumie nie ma tury gostek, więc no. Bo chyba zadziałało. Ja tam się nie znam. Ja tam, panie, nic nie wiem na ten temat. Zarobiony jestem. Pan mi wie, no. Panie, no. W szkole cię tego nie nauczą, czy w King's Bounty, kurczę pieczony. Na szkielety oślepienie działa jak powinno, czy nie działa, no. W szkole tego nie ma. A chyba powinienem wyciąć ten moment walki, nie? Chyba tak. <clears throat> Runa mocy. To może jeszcze zaryzykuję zdobycie jednej? Zaryzykuję. O, oślepienie jednak działa idealnie. No to już wiem, jak kontrolować szkieleciki. Oślepienie wystarczy i po sprawie. Tylko że no... Ich zazwyczaj jest dużo, a oślepienie ma to do siebie, że działa tylko jeżeli chyba jakiś próg dowodzenia nie jest przekroczony. No i po walce. Bo nawet bez... A nie, chyba jednego TX żeśmy stracili, nie? Nie, bez strat! Uuu. Jakże milordowsko, bez strat. O, i mamy już chyba ostatnią część posągu, tak poza tym. Przyjemnie, przyjemnie. Nie powiem, że nie. A tu w ogóle skończyłem misję tego drzewa. Jestem ciekaw, czy ono w sumie mi coś tutaj zaoferuje za skończenie tej misji? Bo chyba dostałem ten, zakończonego questa, ale... Czy jakiś gratisik może dla mnie? Czy gdzie było to drzewo, które nam się zlecało? To chyba było to właśnie. Przecież go bym sobie uciąć nie dał. No dobra, no nie wiem, no. Potem sprawdzę, czy mamy to zadanie cały czas gdzieś tam w dzienniku, czy jednak niekoniecznie. I do jakiejś walki szukam, ale ej, ludziska, tak szukam walki, a coś widzę, że chyba żadnej już nie ma. Ej! <laughs> Coś tu jest nie tak. Nie mówcie mi, że całą wyspę w dwa odcinki wytłukłem. Czy tam w trzy. O derp. Serio? Nie ma tu już nikogo? O jaka masakra! <laughs> Silverek wszystkich zatłukł. Nie mamy już kogo bić. O ja pierdzielę. Ale tu szybko poszło. A Moro się jeszcze nie uaktywnił, no szkoda. Czy połowy nawet nie ma Moroś. Ojojoj. A na walkach z tymi, z przedmiotami tam sporo tych procentów powbijam pewnie. Dobra, tylko pytanie jest takie. Gdzie był ten gostek, któremu miałem oddać części posągu? A w młynie. A gdzie był młyn do diabła? Krążę wokół tej wyspy? No to tu jest młyn. A nie widzę, że misję mógł oddać. To czego mi jeszcze niby brakuje? Zadania. A, teraz dopasować do siebie elementy posągu. Okej. Jestem ciekaw, czy muszę tutaj podejść, czy po prostu dopasować w jakiś inny sposób. Błyskawica. Patrzysz na to, co pozostało z posągu, jego magiczna moc ma dziwne działanie przyciągające, łączące ze sobą poszczególne elementy. Poskładaj statuę, korzystając z zebranych elementów. Składasz posąg z skróconych elementów, gdy trafiają we właściwe miejsce, w magiczny sposób łączą się ze sobą, tworząc doskonałą, pozbawioną jakichkolwiek wad statuę.
Kurczaczki pieczone. Dziękuję, śmiertelniku, masz dobre serce! Spod kamiennego hełmu rozbrzmiewa jak donośny, głęboki głos, brzmi zdecydowanie nieludzko. Patrzę na świat z wielu miejsc, zaraz pod różnymi kątami. Było bardzo ciekawym doświadczeniem. Muszę je kiedyś powtórzyć. Nazywa się to rozszczepieniem jaźni, czy raczej w twoim wypadku rozbiciem. To chyba jest dowcip, na który pada powiedzieć haha, prawda? Później przemyślę twoje słowa, człowieku. Zdejmij pierścień z mojej prawej ręki. Teraz należy on do ciebie. Dziękuję. Pierścień z twojej prawej ręki. Ło, pierścień wampira, taki sam jak można kupić chyba w sklepie zaraz obok. Ło, ło. Albo i nie, to było ostrze wampirów. Jeśli mogę cały set dla wampirów złożyć, tak? No to w sumie nie jest jakiś zły biznes. 10 ataku to nie jest mało. Jak będę myślał o armii nieumarłych, to brzmi to okej. No, dziękuję za zrobienie przyjaciela. Ten dziwaczny głupiec powiedział mi, że jego życiowa esencja zdolna jest do samo rozpodziału, umożliwiającego postrzeganie świata z kilku punktów jednocześnie. Życie po śmierci jest diabelnie interesujące. Masz coś na sprzedaż, twój asortyment się w ogóle nie zmienił. No to w takim razie tyle na tej wyspie. Wow, bo tutaj pewnie wrócimy, ponieważ trzeba będzie się zająć Mystikusem mrocznym. Ale na razie mamy do niego chyba jakąś misję, więc nie tak nie za bardzo możemy. Sprawdź mu tyłeczek. Więc na szybko wrócimy sobie do Korwina. Korwin mieszkał na Weronie. Korwin, Korwin król, poczuj dupy ból. Nadchodzi Korwin, Korwin król. Musi być w siódmym niebie, bo właśnie teraz do niego wypłata leci. 30 tysięcy, któremu braciszek kazał przekazać. Haruje dla niego. Dla Korwina! Ach, mam ci wiadomość od zombie, który twierdzi, że jest twoim bratem. Och, tu góra pieniędzy, to dla nas zbyt wiele. Och, szlachetny Ranald, mój brat. Rozmawiałaś już z nim, co u niego, jak się trzyma? Gdy czasy były ciężkie i los zdecydował się występować przeciwko nam, mój brat pomagał naszej rodzinie jak tylko się dało. A potem, gdy umarł, sprzedałem jego ciało nekromancie, a samo wspomnienie tego aż mi ciarki przechodzą. Było to dla mnie bardzo bolesne, ale moje dzieci umierały z głodu. Nie miałem innego wyboru. A teraz okazuje się, że mój wspaniałomyślny brat wciąż na nas myśli, nawet po swojej śmierci. Twój brat ma się świetnie, przyjaciele, praca, rodzina, wszystko się dobrze składa. Dokładnie mu o wszystkim opowiedz. Och, mój Ranald, cieszę się, że to słyszę, będę się modlić o spokój jego duszy. Daj mu znać, że jakoś sobie radzimy, choć moje zdrowie nieco szwankuje, ręce mam już styrane, a co roku żniwa coraz bardziej nadrętwiają moje kruche kości. Powiedz mu, że już wkrótce dołączymy do niego po tamtej stronie, a i dowiedz się, że ten nekromanta nie zechciałby kupić ciała mojej żony. Masz naprawdę dziwne poglądy na te sprawy. No dobra, przekażę tę wiadomość.
<clears throat> Czyli on chce handlować teraz ciałem swojej żony, tak? Przehandlował brata, a teraz przehandluje żonę. No w sumie, żonę przehandlować. To nie aż taki zły biznes. <laughs> Korwin sprzedaje własną żonę. Ło, skandal będzie! Skandal! Dobra, daleka podróż. To jeszcze wrócimy na bezimienną w tym odcinku, czemu nie? Do braciszka Korwina. Do braciszka Korwina. O, dobra. Gdzie jest braciszek Korwina? Tu jest, w starym domu. Stary dom! I teraz tak. Dostarczyłem wiadomość twojemu bratu Korwinowi. Prosił mnie też, abym ci przekazała, że on również wkrótce podąży w stronę świata. Prosi, abyś zarezerwował mu miejsce. Dziękuję! W chacie czarownika, który mieszkał tu przed mistrzem, znalazłem parę zwojów. Pozwolono mi je zatrzymać. Okej, dwa zwoje egzorcyzmu i coś tam jeszcze. I poziom w górę, doskonale. Misja zakończona. Dużo nam tych misji zostało? Chyba jakoś tak niekoniecznie. O, jednak dużo. O, to jest... Musimy tutaj wrócić na Wyspę Demonów. To jest ta wieża potężna. To jest Verona. Elon. Elon. Montero. Uzala. Montero. Tak jakby Tekron. Szetra. To jest Umkas. Zabiłem księża Bedersu. Wszędzie na całym świecie mamy pełno misji, jakby nie spojrzeć na to. Z której strony nie spojrzeć, wszędzie mamy w piździec i ciut-ciut misji. O, zobaczymy, czy Mysticus chce kupić żonę. O, widzę, kapkę mu się asortyment chyba zmienił. O, ten mroczny wojownik w wiosce. Kim on jest? Ech, co to? Mów głośniej, przestań mamrotać. Mówi, że spotkasz jakiegoś wojownika. Ach, mówi, że posągu w wiosce. Tak, cóż, co mogę powiedzieć, nudziło mi się kiedyś, to zrobiłem z posąg. Ma swoje zastosowania, dzięki niemu moi słudzy są ostrożniejsi, a poza tym <clears throat> odstrasza nowo przybyłych paladynów i herosów. <clears throat> Człowiek się dusi, jak tak dużo gada, wiecie? To jest wkurzające. Ale dobra, mniejsze o to. To chyba wszystko w sumie. O, możemy mu pomóc. Skoro nalegasz, jeśli jakimś cudem przejdziesz ten test, zostaniesz moją uczennicą. Słuchaj więc uważnie. W moim lochu tortury zebrały się niechciane, powiedzmy, odpady. A, to była ta misja. Dobra, wykonajmy ją. Chociaż nie mam dwóch T-Rexów ze sobą, ale damy sobie z tym radę, ale to w kolejnym odcinku. O, tutaj też jeszcze jakaś grupka jest. Do następnego razu. Na razie i cześć ludziska. Hej!